Cześć, Michał Koper z portalu ringpolska.pl. Witam Was serdecznie, zapraszam na ekspresową prasóweczkę bokserską. Moi drodzy, Oleksandr Usyk i jego menadżer Egis Klimas udzielili interesującego wywiadu magazynowi The Ring, w którym ukraiński czempion oświadczył, że wobec braku zainteresowania unifikacyjną walką ze strony Tysona Fury'ego może zmierzyć się z Deontayem Wilderem, oczywiście o ile Bronze Bomber 15 października pokona Roberta Heleniusa. Usyk, komentując te ostatnie ruchy ze strony Tysona Fury'ego zmierzające do organizacji walki z Anthonym Joshuą, powiedział tak: Nie mam zbyt wielu przemyśleń na temat walki Fury'ego z Joshuą i nie obchodzi mnie, czy Fury chce z kimś walczyć. Mój team pracuje nad moim powrotem na ring i nie wkurza mnie wcale sytuacja z Furym i Joshuą. Problem po prostu jest taki, że Tyson Fury nie pozwoli fanom obejrzeć historycznego pojedynku i to będzie jego wina, ale on może robić co chce i walczyć z kim chce, choć ze sportowego punktu widzenia to nie jest w porządku, że woli Joshua. I teraz tytułem komentarza, moi drodzy, do słów Usyka, to chyba nie do końca jest tak, jak Sania opowiada, albo jak mu się wydaje, że jest na świecie, bo faktycznie wielu kibiców tak globalnie, w tym na przykład ja, chciałoby teraz zobaczyć walkę Usyk kontra Fury o 4 mistrzowskie pasy wagi ciężkiej, pełną unifikację, no ale wydaje mi się, że brytyjscy kibice chętniej obejrzeliby jednak starcie Fury Joshua, mimo że w stawce byłby tylko jeden mistrzowski pas, bo to jest walka dwóch wielkich postaci wagi ciężkiej w UK w ostatnich latach, taka mega walka skrojona pod brytyjską publikę. To jest przypadek takich wielkich pojedynków lokalnych, jak na Wyspach ostatnio na przykład walka Benn kontra Eubank, tam to jest wielki, wielki hicior, kibice się grzeją na tę walkę, ale wątpię, by w Polsce rzesze kibiców zacierały ręce na ten pojedynek. My prędzej zobaczylibyśmy pewnie na przykład tak na szybko Kownackiego z Różańskim, czy Diablo ze Szpilką i kilka jeszcze innych takich polsko-polskich zestawień, a to są walki, które kibiców poza Polską nikogo by absolutnie nie obchodziły, no ale żeby nie było, Fury kontra Joshua to nie jest tylko walka lokalna, ma też wymiar globalny, natomiast na pewno w Wielkiej Brytanii ludzie woleliby zobaczyć Fury'ego z Joshua niż Fury'ego z Usykiem. Może nie na pewno, ale mam takie silne, silne przeświadczenie, że tak właśnie jest. Co do tej ewentualnej walki z Deontayem Wilderem, Oleksandr Usyk stwierdził krótko, Wilder to niebezpieczny pięściarz, walka z nim odbyłaby się prawdopodobnie w Stanach Zjednoczonych. Natomiast Egis Klimas, czyli menadżer Usyka, zapewnił, że jego zawodnik nie będzie uganiał się już teraz za Furym, jeśli ten nie chce walczyć, i przypomniał, że jednym z warunków Fury'ego, które postawił Joshua przed ewentualnym pojedynkiem, jest obecność w kontrakcie klauzuli rewanżowej na wypadek porażki, a w takim przypadku Usyk musiałby czekać na walkę z Furym, a może z Joshuą, w zależności od tego, kto by wygrał rewanż, aż do jesieni 2023 roku. Oczywiście to w przypadku, gdyby Joshua tę pierwszą walkę z Furym wygrał. I co ciekawe, według Egisa Klimasa wcale nie było tak, że Usyk był kontuzjowany i chciał walki z Furym dopiero w przyszłym roku, choć po necie krążyły różne takie tego typu cytaty z Oleksandra Usyka. Klimas stwierdził w tej rozmowie z The Ring, że Usyk chciał walczyć z Furym pod koniec tego roku, ale nie będziemy zabiegać o ten pojedynek. My mamy 3 pasy, Fury ma jeden, więc to jest jego sprawa, to jest sytuacja, którą stworzył Tyson Fury. Usyk mógłby z nim boksować na jego terenie, jak zawsze z każdym wcześniej. Potem jeszcze Klimas rozwinął ten temat Fury'ego, jak się można domyślić, niezbyt pochlebnie się o Brytyjczyków wyrażał, stwierdził tak: Usyk jest mistrzem świata wagi ciężkiej, a Fury tylko zobaczcie, ile różnych rzeczy opowiadał w ostatnich miesiącach. Najpierw kończył karierę, potem nie kończył, walczył z Usykiem, nie walczył z Usykiem, teraz walczy z Joshuą, nikt nie wie, co on zaraz zrobi. Jak spojrzycie w przeszłość, to zawsze Tyson Fury stwarzał problemy, jeśli chodzi o unifikację w wadze ciężkiej, bo jest nieprzewidywalny. Jeszcze dodał Egis Klimas, Fury chyba boi się Usyka, bo dlaczego tak przed nim ucieka, widzi w nim zagrożenie. No słuchajcie, zupełnie szczerze, ciężko jest tutaj obiektywnie stwierdzić, kto tu ma rację, kto z kim chciał walczyć, kto z kim nie chciał walczyć. Najważniejsze na koniec jest to, kogo w najbliższych miesiącach w ringu zobaczymy, która walka faktycznie się odbędzie, a póki co dzieje się coś w kwestii organizacji walki Fury kontra Joshua. Czy da się to pomyślnie sfinalizować? No tego nie wie nikt w tym momencie, ale jeśli wierzyć promotorom tych brytyjskich olbrzymów Fury'ego i Joshua, to jest bliżej niż dalej. Frank Warren, czyli promotor Tysona Fury'ego, rzecze tak: Wszyscy chcą tego pojedynku, nie widzę żadnych przeszkód, więc mam nadzieję, że szybko się dogadamy, ale póki nie ma podpisów, nic jeszcze nie jest pewne. 90% najważniejszych kwestii kontraktowych jest dogadanych, nad 10 musimy jeszcze popracować, chociaż ten jeden raz jesteśmy zgodni, jest dobra wola z każdej strony i myślę, że ta walka się odbędzie. Warren zapewnił też, że kontrakty dla Anthony'ego Joshua są w drodze. A co mówi Eddie Hearn, czyli promotor Anthony'ego Joshua? No to, co mówi, brzmi równie obiecująco jak te słowa Franka Warrena, bo Hearn rzecze: nie widzę powodu, dla którego walka miałaby się nie odbyć. Zaakceptowaliśmy wszystkie warunki ekipy Fury'ego, mamy pełną zgodę w kwestiach finansowych i w kwestii daty. Oczywiście przed nami jeszcze ustalenie warunków transmisji, ale wszyscy partnerzy chcą uczestniczyć w tym wydarzeniu i będzie ona dostępna w wielu miejscach. Tutaj chodzi oczywiście o dwóch partnerów, o DAZN ze strony ekipy Joshua i BT Sport ze strony ekipy Fury'ego, a w Stanach Zjednoczonych będzie to ESPN. I jeszcze tutaj Eddie Hearn dodaje, to jest drugi raz, kiedy zaakceptowaliśmy warunki walki z Furym. Poprzednio pojedynek nie doszedł do skutku, ponieważ Fury musiał po raz trzeci walczyć z Wilderem. Pamiętamy, była taka sytuacja, już nawet wieszano takie plakaty internetowe, amatorskie, produkowano, że na pustyni w Arabii Saudyjskiej będą się bić Fury z Joshua, natomiast potem przyszli prawnicy Wildera i temat Pozamiatali. Jeszcze Hearn dodaje, tym razem nie czekają nas już żadne niespodzianki, czekamy na kontrakt, mamy go otrzymać w tym tygodniu, także no, kto wie, może faktycznie 3 grudnia, bo to jest ta data, o której wszyscy tutaj mówią, na stadionie w Cardiff. Zobaczymy tę walkę Fury kontra Joshua, ale tak jak tutaj jeden promotor i drugi powiedział, póki nie ma kontraktu, póki nie ma podpisów, to nic jeszcze nie jest pewne. Na zakończenie jeszcze dwa cytaciki od Deontaya Wildera, którym tutaj mówił Oleksandr Usyk, Bronze Bomber, który szykuje się do walki z Robertem Heleniusem. Ten pojedynek 15 października gościł w podcaście Briana Custera i tam wypowiedział się no, dość niepochlebnie chyba na temat i Tysona Fury'ego, i Anthony'ego Joshua. O Fury'ego został zapytany w kontekście tych oskarżeń, które kiedyś w stosunku do Brytyjczyka wystosowywał, że Fury oszukiwał w pierwszej i w drugiej walce, tam miał źle zawiązane rękawice, miał coś jeszcze, jakiś przedmiot metalowy w rękawicach ukryty, potem pojawiały się jeszcze szereg absurdalnych zupełnie zarzutów, nie tylko do samego Tysona Fury'ego. Wilder został zapytany, czy nadal żywi urazę do Tysona Fury'ego, czy nadal podtrzymuje to, że Fury oszukiwał, i odparł tak. Podtrzymuję wszystko, to szalone i smutne jednocześnie, że ten biznes robiony jest tak, że okrada się pięściarza z jego wielkości, choć w rzeczywistości uczyniło go to jeszcze większym. Także Deontay Wilder, jak Artur Szpilka mawia, zawsze ten sam. Tam się nic pod tą kopułą nie zmienia, dalej czuje się skrzywdzony i oszukany. No i teraz chce ponownie zasiąść na tronie Federacji WBC. Uda mu się to, jeśli pokona Roberta Heleniusa, a potem w finałowym eliminatorze, bo to już Federacja WBC zatwierdziła, wygra jeszcze z Andym Ruizem Juniorem. W tej rozmowie Wildera z Custerem dostało się też Anthony'emu Joshua, którego Deontay Wilder uznał za produkt marketingowy. Powiedział tak, oni go stworzyli, a my rodzimy się, by to robić, a nie jesteśmy do czegoś tworzeni. Nawet na igrzyskach Joshua dostał medal w prezencie, kupili mu wiele pasów, prowadzili go i szykowali na pewne momenty, ale on nie był na nie gotowy. Tak rzecze Deontay Wilder, także Wilder jeńców nie bierze. 15 października wraca pojedynkiem z Robertem Heleniusem i zobaczymy, co będzie dalej. Ja tę walkę Usyka z Wilderem chętnie bym zobaczył. Zresztą Wilder, mam nawet nagranie, gdy pytano Wildera o walkę z Usykiem jeszcze przed pojedynkiem z Tysonem Furym, gdy Wilder liczył, że w trzeciej walce wygra z Tysonem Furym, pytano go o ewentualną walkę z Usykiem. To na zakończenie wam puszczę tutaj taki fragment wywiadu sprzed T-Mobile Arena z Las Vegas Deontay Wildera na temat Oleksandra Usyka. Trzymajcie się, do zobaczenia, do usłyszenia, buongiorno.
Are you looking to be undisputed champion as well? Do you want to fight with Usyk afterwards?
Most definitely. I like what Usyk saying. I heard that he said he predicted that I would knock Fury out. He said he had no doubt that he would knock Joshua out, and after that, he want to get straight to it because he's older and he mean business. And I feel that he's an honorable man, and I think he will stick to his word because a lot of people get the belt and then they start acting funny with it. But with him, I think he's a warrior and he means his word. So I'm looking forward to that because the only way I could be able to retire is I achieve one champion, one face, one name.
Yo voy a cantar esta canción, yo voy a cantar esta canción para mi gente. Con una pasión tan fuerte. Ay, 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 ay. Ahora.